Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam książki, które pasują do kolejnych trzech kategorii z naszego bingo. Czyli do... La, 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 la. <laughs> Jakie są to kategorie? Wykluczenie, tożsamość i pasja.
Tak. Zaczniemy od książki Rebeki Solnit, Matka wszystkich pytań, z wydawnictwa Karakter. Przełożyła Barbara Kopeć-Umiastowska. I to jest zbiór esejów Rebeki Solnit. Może pamiętacie, no już jakiś czas temu mówiłyśmy o książce Mężczyźni wyjaśniają mi świat, objaśniają mi świat, objaśniają mi świat.
Objaśniają.
I to był pierwszy taki zbiór esejów, po którym, wydaje mi się, Solnit stała się bardzo znana, albo dość znana, zwłaszcza może właśnie w takich kręgach feministycznych. I napisała później jeszcze dwa takie zbiory, Matkę wszystkich pytań i teraz sobie nie przypomnę, ale może sobie przypomnę, zanim skończymy nagrywać ten odcinek, to Wam powiem. Tutaj, przez to, że jest to zbiór i jest to zlepek tekstów, które już wcześniej ukazały się gdzieś w jakichś innych mediach. Jest parę, które było w Guardianie chyba, jest parę, które gdzieś tam też już wcześniej były opublikowane. Przez co moim głównym zarzutem do tego zbioru jest powtarzalność i trochę odgrzewanie kotleta. Bo bardzo wiele jest tutaj rzeczy, o których na przykład ona już wcześniej gdzieś mówiła, nawet w ramach tego jednego zbioru w różnych esejach się powtarza. Co dla mnie jest minusem, no ale jest to chyba taki nieodłączny element tego typu zbiorów, które są opublikowanym zlepkiem wcześniej już gdzieś indziej publikowanych tekstów. W każdym razie jest to zbiór, który porusza temat wykluczenia czy dyskryminacji kobiet ze względu na płeć w przestrzeni publicznej, w nauce, w pracy, na różnych płaszczyznach czy w różnych sferach życia codziennego. I były tutaj na początku takie fragmenty, które mnie nudziły i zastanawiałam się, czy to nie jest przez to, że ja po prostu dość dużo już w tym temacie wiem, jestem świadoma bardzo wielu problemów, czy bardzo wielu właśnie sposobów, w jakie kobiety są dyskryminowane. Czy to może dlatego już tutaj nie jest to dla mnie nowością, przez co no po prostu nie wkręcam się jakoś tak bardzo w te teksty.
Za chwilę były fragmenty, które bardzo mi się podobały i czytałam je z dużym zainteresowaniem i dowiadywałam się czegoś nowego. Później znowu było coś takiego, <laughs> że trochę mi się nudziło i dłużyło. Później znowu był jakiś ciekawszy fragment. Jeden z najciekawszych to był esej, w którym Solnit mówi o roli mężczyzn w ruchu kobiet, w ogóle w feminizmie. Porusza kwestię tego, czy mężczyźni mogą być feministami, jak są w ogóle odbierani mężczyźni, którzy określają się jako feminiści i wspierają kobiety. Także to było bardzo ciekawe i też ona dużo mówi właśnie o tym, że powinniśmy się wspierać i powinniśmy, bo to jest w sumie nasza wspólna gra, tak, że dyskryminacja odbija się negatywnie w dużej mierze także na mężczyznach i też bardzo ich krzywdzi i że to powinna być nasza wspólna walka. To mi się bardzo podobało, ale więcej już nie pamiętam żadnych konkretów. Tak jak ten esej o mensplikacji zrobił na mnie bardzo duże wrażenie i pamiętam do dzisiaj, no to tutaj takie było to do przeczytania, żeby sobie trochę przypomnieć, żeby nie zapomnieć, że takie problemy istnieją. No ale większego wow nie było. Dałam chyba tylko 3 gwiazdki na Goodreads.
Uj.
No, to tak spoko.
Zabiłaś moją motywację do czytania tej książki.
Wydaje mi się, że jak ktoś się tym tematem interesuje, no to i tak sięgnie po tę książkę, bo no jest to ważna pozycja, ale no nie oczekujcie jakichś przełomowych informacji.
Wtórna.
No, dużo jest tutaj właśnie o milczeniu, o uciszaniu kobiet, o tym, w jaki sposób systemowo też kobiety są i były uciszane. Co oznacza takie dobrowolne milczenie, jaka jest różnica pomiędzy dobrowolnym milczeniem a uciszaniem i nie dawaniem dojść do głosu. Co jest też bardzo ciekawe. Bo ja ostatnio napisałam taki rozdział o mowie nienawiści i właśnie o tym, jaką funkcję spełnia mowa nienawiści w ruchach kobiet, w naszym strajku kobiet. I bardzo mi się to podobało, bo generalnie moje wnioski były bardzo, czy moje jakieś tam później przesłanie końcowe w tym rozdziale było bardzo podobne do tego, o czym pisze Solnit. <laughs> Także mam tak... <laughs>
No widzisz.
Tak.
To czekamy na ten rozdział, jak już się ukaże, będziemy czytać wszyscy.
Będzie w otwartym dostępie, także będzie można przeczytać.
A, no to już w ogóle. No widzicie. Super.
Tutaj praca <laughs> naukowa, poważne tematy, a ja znowu z takim leitmotywem do Was przychodzę. <laughs> W kategorii pasja. Wybrałam Najgorsza w szkole jogi, powieść Lucy Edge. Lucy Edge jest Brytyjką, która w wieku 30 paru lat poczuła się już zmęczona pracą w agencji reklamowej w Londynie. Miała dosyć chyba takiego no trochę pustego, jak ona sama określa, tak pustych obowiązków, poświęcania całych dni pisaniu o słonecznikach na margarynie i piosenkach, które mają być wybrane do reklamy tejże margaryny. I postanowiła się udać w półroczną podróż do Indii, w taki tour po tamtejszych szkołach jogi, w celu z jednej strony właśnie ćwiczenia jogi i nabrania bardziej kobiecych, sprężystych, pięknych kształtów. Z drugiej strony miała też nadzieję, że spotka tam mężczyznę swojego życia. No ale przede wszystkim miała nadzieję na duchową odnowę, na połączenie się z kosmiczną energią i na gdzieś tam jakieś dotarcie do głębi istnienia i o takie, już myślę, łapiecie motyw. <laughs> Także jest to książka napisana na bazie jej własnych doświadczeń i notatek, które robiła w trakcie podróży. I więc tak, słuchajcie, no jaki jest w ogóle, jaka jest konkluzja z tej książki, jak dla mnie? Przede wszystkim taka, że joga w Indiach to jest niesamowity biznes, że pełno jest tam wszelkiego rodzaju mistycznych, new age'owych guru. <laughs> I oprócz tego, no oczywiście cały też biznes, tak, poświęcony ubraniom, różnym gadżetom związanym z jogą, tak, mającym na celu gdzieś tam po prostu zarabianie pieniędzy. I autorka opisuje, że ludzie, których poznawała w różnych miejscach, no to tak naprawdę no, często nie spełniali jej oczekiwań, bo albo właśnie skupiali się na pięknych ciałach, na dążeniu do doskonałości i na prezentowaniu swoich wdzięków gdzieś tam nad hinduskim basenem, albo gdzieś tam twierdzili tak, że doznali swojego natchnienia i połączenia z kosmiczną energią. Albo pokazuje też no, różne tutaj pseudoterapeutyczne gdzieś tam warsztaty, które właśnie mają na celu obudzenie jakiejś tam energii tak kosmicznej w uczestnikach i gdzieś tam, no już nie wiem czego <laughs> tak naprawdę. Natomiast stwierdziłam, że gdzieś tutaj był taki fajny fragmencik, tylko że ja go teraz znajdę. Chciałam Wam Właśnie przeczytać fragmencik, jak taki warsztat wyglądał. A tutaj akurat autorka trafiła na zajęcia tantryczne, jeśli dobrze pamiętam. Czułam gorące oddechy i gorące ciała, mnóstwo wzwiedzionych członków i sterczących piersi. Nie tylko ja podglądałam, bo mieli zasłonięte oczy. Jak inaczej wszystkie ładne dziewczyny i wszyscy przystojni chłopcy mogliby się znaleźć w jednym rogu. Poczujcie tę wilgoć. Powiedziała to tak, jakby właśnie zjadła coś pysznego. Nigdy nie czułam się bardziej Angielką. Stańcie naprzeciwko drugiej osoby i weźcie się za ręce. Dotknijcie swojej energii płynącej od genitaliów do serca. Unieście się razem. To wasza wspólna zabawa. Stałam naprzeciwko inteligentnie wyglądającego mężczyzny, który przypominał mi mojego młodszego brata. Spojrzałam w dół. Nie uda się. Na szczęście szybko przeszliśmy dalej. Zamknijcie oczy i znajdźcie sobie nowego partnera. Weźcie się za ręce. Oddychajcie razem. Otwórzcie oczy. Nie mogłam uwierzyć. Przede mną stał wysoki, umieśniony mężczyzna z idealnym uzębieniem i oliwkową cerą. Jego wilgotne, ciemne oczy zniknęły w ciepłym uśmiechu. A teraz powiedzcie partnerowi, co czujecie w swoich genitaliach, westchnęła instruktorka. Czuję, że moje genitalia są na ciebie otwarte, powiedział mężczyzna, który później przedstawił mi się jako Miguel. Oczy znów mu zniknęły. Moje genitalia też są na ciebie otwarte, powiedziałam, czerwieniąc się i patrząc w podłogę. Teraz powiedz partnerowi, co czuje do niego twoje serce, westchnęła. Moje serce jest otwarte na ciebie, powiedział. Znów skinęłam głową, patrząc w podłogę. Cappuccino, zaproponował Miguel. <laughs> Także takie tam tego rodzaju opisów, może mniej tutaj erotycznych, a bardziej właśnie związanych z wydobywaniem swojego wewnętrznego węża i boską energią jest tutaj sporo. Trochę mi brakowało komentarza od właśnie autorki, tak, głównej bohaterki. Ona na samym końcu komentuje, kiedy dochodzi już do swoich własnych przemyśleń, takich całościowych, zamykających jej doświadczenie. I gdzieś tam, no jednak czegoś się nauczyła podczas tego wyjazdu, pewne rzeczy zrozumiała, chociaż myślę, że mogła je zrozumieć nie tylko <laughs> w Indiach, chociażby na, nie wiem, na terapii. Natomiast no jednak ta książka pokazuje, że tak, jest to właśnie interes dla Europejczyków, bogatych Amerykanów, Azjatów, którzy gdzieś tam po prostu spędzają swój wolny czas w ten sposób, licząc, że ten duch bogów hinduskich na nich spłynie i gdzieś tam właśnie sprawi, że staną się nowymi ludźmi o wspaniałych ciałach. No tutaj Wam zdradzę trochę rąbka tajemnicy, że autorka nie spotkała ani mężczyzny swojego życia w tej książce, ani tak, jej ciało też nie stało się tak gibkie i smukłe, o jakim marzyła, ale jednak wyjeżdża stamtąd bardziej szczęśliwa i myślę, że trochę mądrzejsza i bardziej taka dojrzała.
No, ale fajnie się to czytało. Mówiłam Dadze przed nagrywaniem, że skrajnie różnie oceniają tę książkę osoby, które praktykują jogę. Powiedzmy oceny między 6 a 8 na 10, a osoby, które właśnie jakoś totalnie jogi nie praktykowały i nie interesują się, oceny 1 lub 2 <laughs> na 10. Więc no, nie jest to na pewno <laughs> lektura dla każdego. Dużo w niej takiego żargonu jogicznego, więc myślę, że jak ktoś nie lubi tych klimatów, to raczej ciężko byłoby mu to właśnie tak zdzierżyć. Ale też po co tacy ludzie sięgają po taką książkę?
No pewnie, że tak.
<laughs>
No chyba po tytule już można się domyślić, o czym ona jest. <laughs> Mniej więcej.
Yoga. Oryginał to Yoga School Dropout.
No właśnie.
Także tak się nagadałam o tej jodze.
No widzisz.
<laughs>
No ja mam jeszcze jeden zbiór esejów, O tym się nie mówi, Emilie Pine, irlandzkiej autorki, akademiczki, która zajmuje się dramatem naukowo. I no, nie mogłam cały czas, czytając tę książkę, powstrzymać się od porównań z Solnit, dlatego że obie są z tego akademickiego świata.
Aha, aha.
Obie też mówią trochę, ona mniej, o swoich doświadczeniach w pracy, o dyskryminacji, z jaką się spotykała, no, przez to po prostu, że jest kobietą w świecie zdominowanym przez mężczyzn. Tutaj jest dużo więcej takich osobistych historii. Autorka pisze o swoich rodzicach, o nałogu alkoholowym swojego ojca, o tym, jaki wpływ później miał ten nałóg na ich życie tak naprawdę, bo rodzice się rozstali, jak ona miała 5 lat, jakie jej i siostry i mamy później życie wyglądało, jakie miała problemy dorastając, więc jest tu naprawdę bardzo dużo takich bardzo intymnych też wspomnień, co zrobiło na mnie bardzo duże wrażenie, dlatego że autorka przygląda się tym swoim doświadczeniom i próbuje też inaczej, może teraz już na nie spojrzeć, bo opisuje to, co się działo w przyszłości i mam wrażenie, że ten proces pisania o tym jest taki trochę dla niej terapeutyczny, bo ona dzięki temu dochodzi do jakichś wniosków, inaczej też lepiej może rozumie to, co się działo i decyzje, które ona podejmowała, które inni podejmowali.
Aha.
I jest tutaj wiele takich tematów oczywiście związanych z wykluczeniem, z dyskryminacją kobiet, z tym, w jaki sposób na przykład system też wyklucza czy właśnie ucisza kobiety.
Ale zawsze opiera się to na jej osobistych doświadczeniach i to jest taką wartością w mojej ocenie największą tego zbioru. I bardzo Wam polecam. Też może nie jest to coś odkrywczego, może problemy, które ona omawia, czy na które zwraca uwagę, nie są takimi jakimiś problemami, o których my wcześniej nie słyszeliśmy, zwłaszcza jeżeli właśnie ktoś na przykład wcześniej już czytał trochę literatury feministycznej, no to jest to odkrywanie koła na nowo, ale jest to naprawdę bardzo dobre, dobrze też napisany zbiór.
Mhm.
To się bardzo dobrze czyta, tak jak tutaj miałam parę uwag może, czy parę razy jak czytałam, to miałam wrażenie, że nie do końca to zostało dobrze przetłumaczone, że te niektóre zdania były takie toporne i trochę się to w pewnym momencie nie kleiło.
Aha.
Tak tutaj styl bardzo mi odpowiadał autorki i też no ewidentnie tłumaczenie musiało być dobre, skoro mi na przykład nie przeszkadzało to jakieś zgrzyty mi nie przeszkadzały.
Mhm.
Kto to przełożył? Joanna Figiel. Także dobra robota moim zdaniem. Chociaż oczywiście nie czytałam w oryginale, tak? Także też mi jest trudno to ocenić. Bardzo Wam polecam. Naprawdę, mnie się bardzo podobało, tak mnie chwyciło za serce, bo przez to, że to są takie osobiste historie, to myślę, że łatwiej jest się nam utożsamić z autorką, łatwiej też nam jej współczuć czy współodczuwać bardziej, więc polecam.
Mhm. Tak, i to jest ta książka, z którą dzisiaj stąd wyjdę.
Bardzo się cieszę. Też jest króciutka, także chwila, moment i już będziecie mieli ją przeczytaną. Przeczytam wam fragment na koniec, tak na zachętę, tylko już... O! Chociaż nie boję się mówić publicznie ani tego, że będę postrzegana jako ambitna, a obie te rzeczy są najczęstszymi przeszkodami, z którymi kobiety spotykają się w swojej pracy zawodowej, padam ofiarą równie zdradzieckiego problemu – oddaję swoją władzę. Usuwając się na bok, nie zwracając uwagi na seksistowskie odzywki, zachowuję się tak, jakbym się z nimi zgadzała, jakbym potwierdzała, że kobiety nie mają głosu, jakbym nie była feministką. A prawda jest taka, że męczy mnie już bycie feministką. Męczy mnie, że rozpoznawanie, zwalczanie i naprawianie skutków seksizmu to odpowiedzialność kobiet.
Mm.
Męczy mnie, że jest to tak konieczne i tak trudne. Jestem zmęczona własnymi aktami internalizacji, zmęczona swoim współsprawstwem i braniem udziału w tej grze.
Mm.
Amen. <laughs>
<laughs>
Proszę, proszę. Smacznego.
Ale fajnie.
<laughs> Dobrze, dajcie nam znać, jak Wam idzie bingo. Co się już udało przeczytać, jakie macie jeszcze plany do końca miesiąca. Chociaż pewnie jak ten filmik pojawi się na kanale, to już będzie początek kwietnia. Ale dajcie znać w takim razie, jak Wam poszło bingo i wysyłajcie nam też swoje plansze, czy na maila, czy oznaczajcie nas na Instagramie.
Moja plansza słabo wygląda, nie zanosi się na bingo.
Nie, nie? Będzie rozstrzelane bingo.
No, mocno rozstrzelane. Naciągane chyba.
Oj, tam co? 4 kategorie będą?
Będą, będą.
No, no to najważniejsze. <laughs> No dobra, pa pa!
Pa!